Cześć moi drodzy, wreszcie przychodzę do Was z recenzją Ornitoptera z Dune i muszę powiedzieć, że dawno nie składałem setu, który wzbudzałby we mnie taki wewnętrzny konflikt. Z jednej strony podoba mi się on jak najbardziej, natomiast z drugiej strony go nie znoszę. Jest to taki ambiwalentny stosunek, który można porównać z tym, co czułem, jak składałem Astona Martina, jeszcze z serii Creator Expert, tego zero zero siedem, gdzie mieliśmy bardzo dużo fajnych mechanik wewnętrznych, natomiast zewnętrzne było po prostu paskudne. Tutaj jest podobnie, a w szczegóły wdam się już za sekundę. Oczywiście na samym początku pragnę podziękować naszym najmocniej wspierającym nas patronom na Patronite. Jeżeli chcecie dołączyć do tego grona, to zapraszam albo do karty, albo do linku na dole strony, a my przejdźmy już do właściwej recenzji. Ornitopter z Diuny najprawdopodobniej jest jednostrzałem nakierowanym na to, że już niedługo do kin wchodzi druga część filmu. Oczywiście film bazuje na książce, która mogłaby być moim dziadkiem, a dla niektórych widzów także pradziadkiem, za którą ja osobiście nie przepadam. Frank Herbert napisał powieść, czy raczej cykl powieści typowo mesjanistycznych. Ten sam nurt reprezentował chociażby Orson Scott Card w swojej sadze o Enderze. Ja niekoniecznie lubię takie dość proste historie opowiedziane z pompą, no ale powiedzmy, że Diuna to jest jednak klasyk, a jeżeli klasyk, no to warto wydać zestaw, który bardzo mocno bazuje na tym, co opisuje książka, a potem przedstawia film. To, co rzuca się w oczy na samym początku i co widzicie też obok, to rozmiar tej maszyny. Pomimo stosunkowo niewielkiego pudełka i można powiedzieć, że całkiem akceptowalnej ceny, tym bardziej, że zestaw jest w szerokiej dystrybucji, dostajemy ogromny model. Mój problem z tym ogromem polega na tym, że jest on trochę oszukany. Szerokość skrzydeł wynika tutaj przede wszystkim z użycia zupełnie nowego elementu, tych oto płatów. Mamy ich aż osiem, na pewno one podbijają mocno cenę tego modelu, natomiast mi osobiście nie do końca podoba się to, że te skrzydła to jest monolit. Wydaje mi się, że można było te skrzydła wymyślić trochę inaczej, tak żeby one były budowalne. Oczywiście byłby to powtarzalny build, no bo budowalibyśmy aż osiem podobnych skrzydeł. Z drugiej strony wiem, że ich konstrukcja wynika z tego, że mamy tutaj jedną funkcję zabawową, dla której elastyczność tych płatów jest niezbędna. O tej funkcji powiem zaraz i przy okazji od razu dodam, że też nie uważam jej za niezbędną w tym modelu. Jestem też umiarkowanie pewien, że LEGO znajdzie jeszcze zastosowanie dla tych płatów, bo ewidentnie nadają się one na jakieś wielkie liście w kolekcji botanicznej. Podejrzewam, że jeszcze je zobaczymy w kolorze zielonym albo ciemnozielonym, no ale na razie mamy je tylko tutaj. Najgorszą dla niektórych i najlepszą również dla niektórych cechą tego modelu jest to, że to nie jest de facto set Icons, czyli systemowy. Tak naprawdę to jest technik w systemowej skórze. dziewięćdziesiąt procent modelu buduje się tak jak modele z technika. To znaczy mamy mnóstwo belek z dziurami i pinów technicznych, które musimy po prostu ze sobą spinać. To zresztą widać już na ukończonej konstrukcji. Większość na przykład tych elementów skrzydeł to są elementy techniczne, tak samo cały praktycznie środek tego modelu to jest technik. dziewięćdziesiąt procent tego modelu to jest po prostu mechanika, którą buduje się może nie bardzo długo, no ale dość żmudnie, a ja za tym nie przepadam. A jeżeli technik, to przejdźmy może od razu do funkcji zabawowych, bo jest ich tutaj sporo. Tak samo zresztą jak we wspomnianym przeze mnie na początku Astonie Martinie z Creator Experta. Większość funkcji zabawowych wiąże się ze skrzydłami. Pierwszą z nich jest to, że możemy sobie nimi pomachać. Ja osobiście uważam, że akurat ta funkcja jest trochę zbędna, biorąc pod uwagę fakt, ile miejsca zajmuje mechanizm machania tymi płatami i jak niewielki jest ich odchył podczas naciskania tego przycisku z tyłu. Zupełnie szczerze uważam, że można to było załatwić po prostu montażem ich na jakichś zawiasach. Funkcją niezbędną, jeżeli nie macie miejsca na przechowywanie tego modelu w tym oto aspekcie, to znaczy z rozłożonymi skrzydłami, jest możliwość złożenia płatów. I to działa świetnie i wygląda bardzo fajnie, co nie zmienia faktu, że po złożeniu tych płatów model bardzo traci na wyglądzie i raczej nie będzie wtedy modelem typowo wystawowym. Wreszcie to, co mi się najbardziej podobało, to mechanizm wysuwania podwozia. To jest zrobione po prostu fenomenalnie i poniekąd jest niezbędne, jeżeli chcecie ten model prezentować na ziemi. To, jak to jest zaprojektowane, trochę umyka mojemu zmysłowi inżynierskiemu na poziomie podstawówki mniej więcej. Dlatego ja jestem zachwycony, bardzo mi się podoba to, jak to zostało rozwiązane i uważam to za najfajniejszy feature. Do tego mamy też funkcję typowo zabawową, to znaczy możemy sobie otworzyć kokpit, co prawda nieco inaczej niż w oryginalnej, powiedzmy, wersji tego ornitoptera. Dzięki otwarciu kokpitu mamy dostęp do środka, możemy sobie wyciągnąć siedzonka i zamontować w nich jakichś pasażerów. Dwójkę, niewielu co prawda, bo w środku nie zmieści się żaden, absolutnie. Rampa prowadzi do mechanizmu, gdzie ktoś mógłby zostać sprasowany. Natomiast to jest rzeczywiście fajnie zrobione. W ogóle front modelu jest absolutnie najładniejszą częścią całej konstrukcji. Tutaj można powiedzieć, że jest to element typowo systemowy, który mi też bardzo się podoba. Spore zarzuty mam do tyłu, pomijając ten przycisk do machania skrzydłami, który mi się nie podoba. Również cały ogon jest taki trochę gwiezdnowojenny sprzed lat pięciu. Oczywiście mamy jakieś tam wykończenie, które sprawia, że wygląda on nieco lepiej, ale rażą trochę szpary, rażą trochę stady i wystające części techniczne, które po prostu sprawiają, że ten model nie wygląda tak dobrze, jak można by się spodziewać.
No i ja też byłem trochę zawiedziony. Poza modelem w zestawie znajdziemy też komplet figurek z Diuny. Jest to osiem postaci, z których każdą właściwie można łatwo rozpoznać, czy to po obejrzeniu filmu, czy po lekturze książki. Niestety tu też mamy pewien zgrzyt. Jakkolwiek ogólnie te postacie prezentują się całkiem przyjemnie i rzeczywiście widać, że na przykład w przypadku główek LEGO przyłożyło się do roboty, bo większość z nich ma dwie minki, Fremeni czy Fremenki bardziej mają rzeczywiście niebieskie oczy, Lady Jessica ma ten swój welon Bene Gesserit na twarzy, no wygląda to bardzo fajnie. Natomiast minusem jest to, że mamy tutaj aż trzy takie same torsy i trzy takie same komplety nóg. Widać wyraźnie, że LEGO nie chciało tutaj przekombinować z ilością nadruków, ale z trzeciej strony dorzuciło nam kilka elementów materiałowych. Mamy jedną fajną pelerynkę, taką wystrzępioną, no i mamy tę szatę Waldimira Harkonnena, która wydawała się fajna, dopóki nie okazało się, że to faktycznie szata. Poza tym figurka Waldimira jest golutka, to znaczy pod nią mamy po prostu czarną figurkę. Ja nie chcę zdejmować tej szaty, bo zakłada się strasznie upierdliwie, żeby ona równo leżała, trzeba się trochę nastarać. Natomiast no nie powiem, żeby ta figurka robiła jakieś takie ogromne wrażenie, a przynajmniej nie takie, jak wyglądało to na zdjęciach. W ogólnym rozrachunku uważam ten set za bardzo nierówny. Mi osobiście on nie do końca leży. Gdybym chciał set z Technika, to kupiłbym set z Technika, a nie z Icons. I to jest mój główny zarzut, ale umówmy się, jest on dość subiektywny, bo ja po prostu Technika nieszczególnie lubię. Jeżeli wy lubicie, no to śmiało możecie go kupić. Pamiętajcie tylko, że to nie będzie również stuprocentowy Technik. Takie pomieszanie systemowych klocków i technicznych jest w jakiś sposób ciekawe, natomiast nie każdemu może odpowiadać i to przede wszystkim warto mieć w głowie, jeżeli zastanawiacie się, czy ten zestaw kupić. Dajcie znać, co wy planujecie, czy chcecie kupić ornitoptera. Ja teraz go trochę obcykam do ujęć, które widzieliście już w recenzji. Na koniec dziękuję oczywiście pozostałym naszym patronom na Patronite. Ponownie zapraszam do dołączenia do tego szanownego grona. Pamiętajcie o łapkach w górę, o komentarzach, o lajkach, o subskrybowaniu, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Ja się na razie z wami żegnam i idę zastanowić się, gdzie ten ornitopter postawić tak, żeby jakoś wyglądał. Na razie.